Wyprostowała to byśmy. A tu jesteśmy z Kanady. A tu Kaja. No tata mi kazał, tata mnie zapisał do klasztoru, bo uważał, że jak ma 8 córek, to jedna z nich powinna być w zakonie. No to właśnie w ten sposób znalazłam się u Niepokalanek w Nowym Sączu. No ale to długo nie trwało, bo tak widocznie nie było przeznaczone dla mnie. Bozia widocznie nie przeznaczyła mi takiego klasztoru, tylko mękę pańską, bo mój ojciec miał sklep i jakoś tak wtedy na rentę, na emeryturę się starał, bo miał chorą nogę przestrzeloną w czasie wojny. No i przez 3 miesiące nie mógł pracować i mnie wzięli z tego klasztoru, wzięli, żebym ja Zastąpiła jego przez 3 miesiące, nie? No i to było tak na chwilę, na 3 miesiące i siostry dały mu zezwolenie, ja poszłam, bo przecież ja się uczyłam tam, nie? Więc przerwałam szkołę i trzeba było ojcu pomóc. No i poszłam, ale byłam pół roku i to mi się bardzo spodobało. Chłopaki przychodziły kupować cukierki do mnie, tam 10 deko, 5 deko, <laughs> pamiętam. No i już zaczęłam się oglądać za chodokami. Koniec świata, no. I na tym się skończyło. I potem siostra przychodzi do mnie i na ulicyśmy tego nigdy nie zapomnę, na ulicy ja wyszłam naprzeciw, patrzę, siostra idzie, kurcza. Szybko wyskoczyłam naprzeciw siostry i ona w tym habicie, w tym, nie? I akurat na środku ulicyśmy się spotkały, ja ją buch w mankiet, nie? Bo tak się całowało siostrę w rękę. I właśnie a propos całowania, że kiedyś ja pamiętam, że jak szłam, teraz tego nie widzę, żeby dzieci robiły. Jak szłam do spowiedzi, spowiadać się, co miesiąc się chodziło wtedy, no to zawsze szłam, pocałowałam mamę, tatę w rękę, przeprosiłam za grzechy i leciałam do tej spowiedzi. No, ale tak, a jeszcze ja robiłam to, wiesz, dlatego ja tak sobie kiedyś przypomniałam, dlaczego ja teraz tego nie widzę u nas, żeby ktoś, nie? Przecież to nie było nic strasznego, nie ojca czy matkę. Rodzice, wtedy oni, rodzice wiedzieli, że wiadomo, lecę do spowiedzi, bo pocałowałam w rękę, no, czyli przeprosiłam za wszystkie grzechy za to. Ale to mi się podoba. Teraz jak wracam myślami, to mnie się to bardzo podobało. To był ten wielki szacunek dla ojca i matki. To mi się podobało, no. A jakoś to zaginęło właśnie później. Ja też sama później przestałam i całowałam. Wszystkiego, życia. Wszystkiego przygotowywały do życia, bo siostry są bardzo mądre. Wbrew jakimkolwiek, jakby ktoś co powiedział na siostry zakonu, one są tak mądre kobiety, że nie wiem. One nas przygotowywały do życia, bo przecież no, nie wiadomo było, czy zostanę, czy nie zostanę, bo mój ojciec też był taki religijny bardzo, ale był taki, że dawał tą wolność, nie było tak na mus musisz, nie? No, a tata zawsze myślał, jak Bozia będzie chciała, to będzie, a jak nie będzie chciała, to nie, wiesz, o, to było jego takie ten. No i siostry uczyły do czego? Palenia w piecu na przykład, wybierania popiołu, że trzeba przykryć, żeby ten popiół nie leciał, żeby tego szmatką mokrą i tak dalej. Takich podstawowych rzeczy, które Które naprawdę się w życiu przydają. Praktyczne i proste, ale to trzeba nauczyć jednak. Jednak trzeba nauczyć. No i pieczenia, gotowania, no obierania, no mówię ci, że po prostu życia wokół, szycia i wszystkich projektowania, szycia i tak dalej. Ja nawet projektowałam takie białe kołnierze na granatowy. Ja pamiętam do dzisiaj, jak ja sobie to zmyślałam te kołnierze do tego, do mundurków, bo chcieliśmy mieć jednakowe te kołnierze do mundurków. No, do wszystkiego, no ja już nie wiem, ale naprawdę wszystkiego. Teraz nieraz myślę sobie, że to człowiek, jak człowieka nie nauczy, no to nie wie, jak rozpalić w piecu, jak upiec coś, na przykład podstawowe rzeczy, jak upiec, jak ciasto robić, o, jak rozwałkować, jak na makaron, jak ciasto musi odpocząć, jak się zrobi. I to jest takie rzeczy pamiętam na przykład, wiesz? Jak one to mówiły. No nie, to jest piękne. Ja, gdybym miała córkę, to na pewno bym ją wysłała do sióstr, obojętnie Niepokalanek, czy są Niepokalanki w Wałbrzychu tutaj. Także do kształcenia. Mojej koleżanki córka, bo ona wysłała ją, no i tam właśnie kończyła szkoły u Niepokalanek w Wałbrzychu. No i skończyła potem prawo, no w Lublinie, bo to, wiesz, już do takiej kościołowej, że tak powiem, szkół chodziła, nie? No. I na studia poszła prawnicze i jest radcą prawnym tam w jakimś przedsiębiorstwie, bardzo dobrze zarabia, dobrze. No, także, że i oni właśnie uczą i tej wiary w Boga, i Kościoła, i uczą w tych najprostszych rzeczy, które człowiekowi się wydaje, że jest takie proste, a jednak trzeba umieć. No, to wszystko, kurczę blade.